Gdyby ktoś się z Was zastanawiał, co to była za playlista, muzyka czy cokolwiek, to Spotify playlista nazywa się Malek. W każdym razie witam Was w kolejnym vlogu. Bardzo prosiliście o vlogi, dlatego też nagrywam. Jest poniedziałek, godzina aktualnie jakoś przed czternastą wydaje mi się i ja właśnie wróciłam z Biedronki. Postanowiłam, że dzisiaj zrobiłam takie dosyć spore zakupy i pokażę Wam po prostu, co kupiłam do jedzenia, bo kto nie lubi kontentu związanego z jedzeniem, no. Kiedyś strasznie tego nienawidziłam, ale teraz staram się jeść troszeczkę z... Wiecie, to słowo nie chce mi przejść przez usta. Zdrowiej, dlatego też kupiłam cztery jogurty naturalne. Mam w planach jeść to na śniadanie, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dwa awokado. By. O nie! Dwa jabłka. Nie dość, że pod klatką robią mi schody i cały czas wiercą, dlatego muszę nagrywać przy zamkniętym oknie, mimo że jest strasznie gorąco, to jeszcze teraz mi sąsiedzi tutaj stukają, pukają. Uuu. Ja jestem ogromną fanką y, surowych marchewek. Staram się jeść teraz mniej słodyczy i takich, wiecie, niezdrowych rzeczy, dlatego też marchewki to jest takie troszeczkę działanie psychologiczne, że niby coś jem, ale to jest zdrowe i teoretycznie się tym nie najem, ale mój mózg ma wrażenie, że coś cały czas jem, dlatego może nie będę aż taka głodna cały czas, nie wiem. Trzy banany. Ostatnio na Instagramie pokazywałam wam taki bardzo fajny przepis, który znalazłam u jednej dziewczyny we vlogu na YouTubie, na takie bananowe pancake'i, były bardzo dobre. Kolejne działanie psychologiczne na mój umysł, żebym nie podjadała jakichś takich niedobrych dla mnie rzeczy. Kupiłam sobie całą taką torebkę pomidorków koktajlowych. Cukier waniliowy i proszek do pieczenia. To jest mi potrzebne do naleśników, do pancake'ów. Obie, matko, ja nie myślę dzisiaj, serio. Obie te rzeczy są mi potrzebne do pancake'ów, ale nie tych bananowych, tylko takich zwykłych. Okej. <laughs> Czerwona cebula. Mam w planach zrobić placki z cukinii, dlatego też kupiłam cukinię. Dobra, przepraszam. Kupiłam kaszę gryczaną białą, chciałam kupić kaszę jaglaną, ale nie było, więc... Kolejna rzecz to cukier trzcinowy nierafinowany. Coś, bez czego nie potrafię żyć. Mleko do owsianek, do płatków, do kawy, do wszystkiego. Nawet po prostu tak sobie lubię pić mleko, więc to jest jakby oczywiste. Kupiłam też czosnek z nadzieją, że on będzie dobry i nie będzie w środku czarny, bo ja mam takie wyjątkowe szczęście właśnie, kiedy kupuję czosnek, to on zawsze jest zepsuty. Mam nadzieję, że ten będzie okej, no tak wygląda przynajmniej, no ale Najprostsze danie świata, czyli makaron, to jest akurat makaron pełnoziarnisty, takie świderki, mega go lubię. Polecam wam makaron i mówię wam, jaki makaron lubię, czy to już jest starość? I teraz jakby wiem, że pewnie mnie skrzyczycie, bo to nie jest taka do końca zdrowa rzecz, ona jest taka pół na pół, ale są to takie płatki musli i ja kiedyś wierzyłam, że te płatki musli, które są przepełnione chemią, pozdrawiam mamo, bo wiem, że już tutaj zaraz mnie skrzyczysz. Zacznę od czegoś takiego, bo ja i tak nienawidzę tych musli, one są ohydne, ale te takie typowo zdrowe, naturalne są jeszcze gorsze dla mnie w smaku w tym momencie. Dlatego też jakby będę szła stopniowo. Zacznę od tego i potem przejdę do tych naturalnych. Boże święty, dlaczego ja mówię o musli? No. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to jest coś, nad czym się mega zastanawiałam, czy ja tego potrzebuję w życiu, czy, czy to jest mi niezbędne i tak dalej. Stwierdziłam, że tak. Syrop z agawy, moi drodzy. Jeżeli nie lubicie owsianek, jeżeli chcecie sobie coś po prostu dosłodzić, nie używać takiego typowego cukru, to ostatnio zaczęłam właśnie bardziej zwracać uwagę nawet nie tyle na to, co jem, ale na to, co kupuję, co się w sumie poniekąd łączy, bo to, co kupię, to potem zjadam, ale wiecie, o co chodzi, że jakby nie idę do sklepu tak bez żadnej listy, bez przygotowania, co tak naprawdę chcę kupić. I nie chodzi mi tutaj o to, żeby wypisać sobie, chcę kupić to, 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 to i tamto, tylko na przykład poszukać sobie w internecie jakiś przepis na obiad, no i po prostu kupić składniki na ten obiad, żeby tak naprawdę to wszystko wykorzystać, żeby to się nie psuło, więc tutaj taki mój tip, Boże, ja naprawdę nie wierzę, że ten vlog zaczął się tak produktywnie, tak zdrowo i po prostu wow! Mam w tym momencie... <laughs> Mam w tym momencie bekę sama z siebie, dlatego że <clears throat> wiecie, że ja z wami jestem zawsze szczera i to wygląda bardzo ładnie, jest tak kolorowo i w ogóle pięknie to wygląda. <laughs> Ale w smaku to jest, jakbyście jedli po prostu trawę pomieszaną z liśćmi, pomieszaną z kupą. Przyszedł czas, głowy we mnie zlew, zamieszkać w kamienicy nie. Nie myjcie rąk, dzieci! Hejka, mamy już wtorek, witam was tak bardziej personalnie, bo to, co widzieliście w poprzednich klipach, to bardziej były takie muzyczno, Chciałam użyć artystyczny, ale nie. Teraz jesteśmy w kuchni i tak naprawdę zastanawiam się, co zrobić sobie na obiad, bo powiem szczerze, że jestem trochę głodna. I mamy teraz dwie opcje. Albo naleśniki, które są dobre, szybkie, a z drugiej strony placki z cukinii, bo wczoraj, jak wiecie, to byłam w Biedronce i kupiłam cukinię, więc teraz mam takie zastanowienie życia, czy chcę poświęcić te dodatkowe pięć minut na zrobienie placków z cukinii, bo plus jeszcze w ogóle muszę zrobić swój własny sos czosnkowy, ale pytanie, czy mi się chce.
Powiedz, czego chcesz, bo ja mam wielkie plany.
To jest content, dla którego zasubskrybowaliście ten kanał, pewnie trochę płynne te pancake'i. No, chyba tak zrobię. Dobra, to jest y, półksiężyc. Ej, naprawdę wygląda jak księżyc, jak emotka. Bez kitu tu się jeszcze rozlewa sztof. Jeżeli naleśnik mógłby reprezentować czyjeś życie, to ten naleśnik reprezentuje moje. Zarąbiste. Witam, mamy już środę, z tej strony Marysia, gdybyście mnie nie poznali, bo po raz pierwszy w tym filmiku jestem pomalowana. Chciałam nagrać film, stwierdziłam, okej, będzie fajnie, damy radę, bo wiecie, ja się zawsze rozgaduję i przeważnie nie mogę się wysłowić, ale tak sobie powiedziałam, wmawiałam sobie cały czas, Marysia, dzisiaj jest ten dzień, nagrasz fajny film, w którym będziesz mówiła zwięźle, krótko i na temat, czyli po prostu po raz pierwszy w całej swojej YouTube'owej karierze. I wiecie, co się stało? Kupa się stała, dlatego że przez jakieś piętnaście minut próbowałam w ogóle się przywitać. Hej wszystkim, z tej strony Marysia, witam was z powrotem na moim kanale i ten mój taki słynny początek, co na pewno znacie przy takich siedzących filmikach. Kiedy już wykminiłam to głupie powitanie, no to przeszłam do pierwszego pytania i tak naprawdę na pierwszym pytaniu się zakończyło. Stwierdziłam, że mówię dzisiaj tak nieskładnie i tak mi się to nie podoba, że nie ma sensu tego nagrywać. I poza tym było tak gorąco, że musiałam otworzyć okno, teraz nadal jest to okno otwarte, duszę się i dlatego mam kitkę i po prostu umieram generalnie, mimo że nie ma słońca, to jest taka duchota. Mam nadzieję, że będzie burza, bo, bo czekam na burzę. Dzisiaj rano padało i w nocy generalnie chyba też, ale burzy nie było, więc ha, burzo, czekam na ciebie. Z dalszych planów na dzisiaj to jak Aneta wróci, nie wiem, za godzinę, półtorej ze szkoły, to obejrzymy sobie na pewno Kubę Wojewódzkiego, który był wczoraj, bo właśnie nie oglądałyśmy. I będziemy oglądać oczywiście finał Agenta Gwiazdy, więc jestem niesamowicie ciekawa, czy właśnie Marysia, czy Misiek, czy Damian jest agentem. Mam swój typ. Wydaje mi się, że Damian agentem nie będzie. I teraz właśnie zastanawiam się pomiędzy Miśkiem a Marysią. Jakoś tak ciągnie mnie, że ta Marysia jest agentem, ale nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że Damian może wygrać ten program.
Ale to są takie moje przypuszczenia, bo w tej edycji mam coś takiego, że naprawdę nie wiem, kto mógłby być tym agentem. Tak naprawdę cała ta trójka mi pasuje na agenta i nie byłabym sobą, gdybym wam we vlogu albo w jakimkolwiek innym moim filmiku nie powiedziała o muzyce, której słucham aktualnie. Więc oczywiście playlista, o której wam już wspominałam na początku tego vloga, czyli Shadowhunters Malek Freeform Official Playlist. To jest życie, jeżeli jej nie słyszeliście, to musicie ją przesłuchać, bo jest naprawdę przegenialna. Chociaż bardziej w takim klimacie, powiedziałabym, nostalgiczno-smutnym. Nie wiem, ja lubię takie piosenki, mega mi się podobają, więc jeżeli właśnie szukacie czegoś w takim klimacie, to polecam.
Last night we met at one, drink till two, dance till four, slept till noon, and now one more.
Mam dla was najpiękniejszą wiadomość dzisiejszego dnia, dzisiejszego miesiąca, dzisiejszego roku prawdopodobnie. Zarezerwowałyśmy z Anetą wakacje! O mój Boże, pewnie teraz y, zastanawiacie się, y, Marysia, dlaczego ty się cieszysz tak, bo jedziecie sobie na wakacje? No okej, jakby co roku się jeździ na wakacje, co roku są wakacje, dlaczego ty się tak cieszysz? Słuchajcie, dlatego, że my te wakacje planujemy od trzech lat. Trzy lata, kumacie to? I nigdy nam to nie wychodziło i zawsze gdzieś tam nie było czasu, albo nie było kasy, albo to. I słuchajcie, wpadłam na taki pomysł, że oczywiście nie powiem wam, dokąd się udajemy na te wakacje. Gdzieś tam na moich filmach będę wam dawała takie małe, nieoczywiste podpowiedzi, w sensie nieoczywiste, że nie będę wam tego tak pokazywała, że o, patrzcie, ha, co to takiego, tylko to będzie takie troszeczkę bardziej przemyślane, bardziej takie dla osób spostrzegawczych i tych, które naprawdę oglądają uważnie te filmy, więc dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim pomyśle. Masakra, nie sądziłam, że, że wam to powiem i w ogóle, że wam to powiem dzisiaj jakoś tak. No, witam się z wami w takim y, dziwnym kadrze, ale skończyłyśmy właśnie oglądać z Anetą Agent Gwiazdy i jestem genialna, bo przewidziałam, że wygra Damian, a agentem będzie Marysia, więc dziękuję serdecznie, do widzenia. <laughs> Hejka, jest już czwartek, ja właśnie się wykąpałam, trochę posprzątałam w moim pokoju, więc w końcu jest e, porządek i też załatwiałam pewną papierkową robotę, że tak to ujmę. Odzywam się do was dlatego, że na YouTube'a właśnie wleciał najnowszy teledysk Dawida Podsiadła do piosenki Trofea i w ogóle wiem, że jestem chyba ostatnią osobą, która mega jara się jego płytą Małomiasteczkowy i ostatnią osobą, która generalnie całą tę płytę przesłuchała i jest mi tak totalnie wstyd, że zabrałam się za to tak późno, bo słyszałam kilka jakichś tam pojedynczych piosenek, ale nie słyszałam całej płyty aż do czasu miesiąc temu około. Cante Tutti, nie wiem, bo to jest po włosku tytuł, ale Wiecie, o którą piosenkę chodzi? Najnowszy klip i Trofea to są takie moje top piosenki właśnie z tej płyty. Dobra, ja już więcej nie gadam, bo jestem strasznie ciekawa tego teledysku.
Historie małych miasteczek miewają wielkie morały.
Czy mam ci to przeliczyć na pączki i kawę, żeby dotarło?
Muza muzą, a w pokoju sam. Nie robię zdjęcia, nie podpiszę tobie płyt.
Sama zacznie polowanie.
Staję się doktorem.
Dawid, kocham cię, jesteś moim mistrzem i po prostu nie, nie, rozwalasz system za każdym razem, serio.
Nie jeszcze.
Jak widzieliście, zrobiłam obiad. Dzisiaj w końcu słynne placki z cukinii, no może nie takie słynne, ale już mówiłam chyba od poniedziałku o tych e, plackach, że je zrobię, no i w końcu je zrobiłam. Zrobiłam też swój e, taki domowy sos czosnkowy. Minimalnie, dosłownie minimalnie dałam e, za dużo czosnku, ale jakoś to tak bardzo nie przeszkadza. Widzicie, jak da się taką małą ilość, to, to jest spoko, więc ja teraz będę to jadła i oglądam sobie na telefonie Belfra. To jest mój, słuchajcie, ulubiony polski serial. Mówiłam wam o nim już kilka razy. Ma on dwa sezony i drugi sezon jest nagrywany tutaj, we Wrocławiu. <laughs> Więc to jest naprawdę bardzo fajna opcja widzieć swoje miasto w jakimś filmie czy serialu. Ja sama oglądam go już chyba trzeci albo czwarty raz, nie oceniajcie, ale naprawdę jest przegenialny, jeżeli jeszcze go nie oglądaliście jakimś cudem, bo wydaje mi się, że właśnie w ostatnich latach był bardzo popularny. Teraz trochę o nim przycichło, bo właśnie nie do końca wiem, czy będzie trzeci sezon. Drugi sezon zakończył się tak bardzo otwarcie, więc mam nadzieję, że powstanie trzeci sezon, ale tak jak mówię, nie mam takiej informacji. Naprawdę, obejrzyjcie go, jest właśnie kryminalny, są różne zbrodnie, różne rzeczy. Nie chcę za bardzo zdradzać, bo tam dzieje się naprawdę bardzo dużo. Generalnie głównym bohaterem jest Belfer, czyli nauczyciel, Maciej Stuhr, mój ulubiony polski aktor. I bardzo dużo takich postaci właśnie nastoletnich, młodych dorosłych, coś w tym stylu. Jeżeli lubicie takie kryminalne klimaty, to to na pewno wam się spodoba, bo serial jest prześwietny. Cześć, mamy już piątek, czyli ostatni dzień prawdopodobnie tego vloga, dlatego że coś czuję, że on będzie naprawdę bardzo długi, za co was w sumie przepraszam i od razu w komentarzu możecie mi napisać, czy właśnie podobają wam się takie dłuższe vlogi, gdzie nagrywam na przykład właśnie cały tydzień taki roboczy, że tak powiem, i że te vlogi, nie wiem, mają ponad dwadzieścia minut, bo nie oszukujmy się, ja lubię gadać i podejrzewam, że ten vlog będzie miał coś koło dwudziestu minut, czy właśnie wolicie jakieś takie krótsze typu, nie wiem, do dziesięciu, piętnastu maksymalnie minut. Dajcie znać. Dobra, to ja już kończę mój makijaż i w sumie będę musiała się pakować, bo dzisiaj już wracam do Ostrowa, za jakieś tam dwadzieścia pięć minut muszę wychodzić, ale zjem sobie jeszcze śniadanie i zobaczcie, udało mi się jeść bardzo często ostatnio w, ostatnio, w ostatnim tygodniu jogurty naturalne, tutaj jest jeszcze musli, które Wam pokazywałam w poniedziałek w food hallu, no i taka dosłownie kropelka syropu z agawy, jest to mega, mega dobre.
Dajcie suba, jest gdzieś tutaj. Mówiłem, że nie dasz tego filmiku i w tym momencie włączasz znowu filmik, żeby zaśpiewać.
Może w końcu puścisz to, co ja chcę, bo y, ja cały czas mówię to, co ja chcę, a on mówi nie, nie, nie.
Szkoła uczuć. Nie, nie. Ja... Nie, nie, nie.
Justin Bieber, Love Yourself.
Nie, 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 nie. Nie. Justina Biebera to możesz posłuchać sama.
I sobie. Ja tutaj mam lepszy content Magda, która je chrupki.
No dobra.
Tęskniliście za Magdą? Oczywiście, że tak.
Smacznego! El ano pasada es historia.
Wy to znacie?
It's a Dzisiaj robimy A S M R. Hi, I'm Jasiu. You, no one is you. I had someone <laughs> with you. No one like you.